Siemanko, dzień dobry, wchodzimy na nową budowę. To, co tu wszystko widzicie, będzie w kostce. Garaż trochę w prawo, szerokie wejście, czyli z automatu będzie to wszystko w kostce. Góra, ten ganek też będzie w kostce. Przy budynku tutaj będzie chodnik metrowy, około metra, bo jeszcze nie jest to dokładnie ustalone. Tutaj tak samo, dojście do tarasu, my wchodzimy na taras. Mniej więcej taras będzie tak, jak jest ten beton, to się kończy, ten murek. To jest jego granica. I tutaj z tej strony skręcamy dalej na taras i tu też będzie kawałek za murkiem, będzie zakończenie tego tarasu właśnie. Tutaj myk jest jakby zejście, ale to będzie wybrane i tutaj też będzie poziom tarasu, ale już tu idziemy z kostki. Skręcamy w prawo, tu już wszystko będzie w kostce. W kostce, na tarasie będą płyty duże, zobaczycie. Omijamy tutaj pompę i tu będzie jakby miejsce takie jakby ala parkingowe, ale czy to będzie miejsce parkingowe, nie wiem, to po prostu będzie wyglądało jak miejsce parkingowe, takie poszerzenie. I tam na skos do busa, do tego białego po lewej stronie, tam na skos będzie kosteczka. I tutaj będzie ładnie połączenie do tamtej kostki, która jest teraz za nami, tamtego placu, czyli to praktycznie całe będzie w kostce. Zaczynamy od prac ręcznych. Zobaczcie, gdzie jest rura. Później się okazało, że tą rurę po prostu żeśmy wywalili, bo ona nam po prostu przeszkadzała. To jest czynny ciek wodny z rynien, czyli to jest deszczówka. I to nam po prostu wadziło, a tu musimy wszystko wybrać, bo będzie donica. To jest po prawej stronie ten pas długi. Byliśmy przed chwilą z drugiej strony. Tu, gdzie bobem można wjechać, wybieramy tą ziemię. Tu jest rura z za rogu, która wychodzi. Też musimy ją odkryć, żeby wiedzieć, gdzie ona jest, żeby jej, wiecie, nie zabrać ze sobą. Tu po prawej stronie będzie donica. Taka długa donica na całą szerokość prawej tej ścianki. Musimy to wszystko wybrać, dlatego wybieramy ręcznie, bo bobem tam łyką ciężko by to było wybrać, a tu jest rura i byłby problem. Wybieramy całe koryto, rozsypujemy gruzobeton, to jest to kruszywo, które było na poprzednich filmach. Nadaje się pod łopatę, czyli takie, wiecie, w miarę się słucha. Rozgarniamy to jakieś minimum 20, chciałem powiedzieć, minimum 10 cm, tak żeby zrobić podłoże pod palisady, bo tu będą palisady na tej prawej ścianie, będą krótsze palisady, a tutaj po tej lewej, już widzicie, gdzie się wykop dzieje, tu będzie duża palisada, metrowa. I tam trzeba wykopać na 1,20 m tu po lewej stronie, a po prawej potrzebujemy 70 cm do sznurka, bo 10 cm będzie miał beton, 70 cm. Dychę gruzobetonu i dycha betonu. W ten sposób. O. 50 będzie miała palisada. Dlaczego akurat 50? Bo to są cięte z całego metra. To jest palisada metrowa z Kamala. Za chwilę zobaczycie. A tu będą na ten kawałek właśnie cięte, bo tu jest tylko donica. Tu tak się wydaje, że ten ogród, wiecie, będzie nisko, a zobaczcie, gdzie są sznurki. To dosyć wysoko będzie ten taras względem ogrodu, ale tak naprawdę ogród będzie wysokości tego betonu, który widzicie. To jest jakieś 20 cm będzie ogród niżej od tych palisad, więc te półki mogą tam być w tej donicy, bo to nic nie trzyma, nic nie żadnego oporu tam, na przykład tam z tyłu widzicie, ten kawałek jest nasypany z piasku i to musi być zagęszczone, tam była zerwana wierzchnia warstwa, bo to już tam chwilę leżało, bo to majstry, którzy właśnie kopali te rury, to oni nasypywali dookoła tego domu ten piasek. My musimy się tego pozbyć. Tu po prawej, to mówię, to koryto wcześniej przygotowaliśmy na palisadę. Tu po lewej stronie dalej kopiemy, bo padła decyzja, no właśnie, żeby tę rurę wywalić, bo nie będzie jak tam stanąć z palisadą. Palisada jest metrowa, to jest metr 100 cm na 30 na 8. To jest kawał betonu, tak krawężnik ósemka, 30. I żeby to każde w jedne w pionie wstawić, to trzeba by trochę się poruszać o tym, przy tym, a nie tak z góry, wiecie, no plecy nie są, to nie koparka, nie ramię koparki. Beton B10, 10 cm nasypujemy, ale pod sznurek robimy takie 47-48 cm, bo 50 ma palisada. Tak, żeby ją, wiecie, wklepać. Przy betonie, takim z betoniarni, na kruszywie, ten beton jest w miarę stabilny, to nie jest jak podsypka. Przy podsypce musicie trochę uważać, bardziej uważać, bo wam po prostu może to zjeżdżać, się rozjeżdżać, jeżeli ma gdzie miejsce się rozepchnąć ta podsypka. A beton jest po prostu mokrzejszy, stabilniejszy, ma kruszywo w sobie i tylko dlatego jest po prostu lepszym rozwiązaniem. I jak możecie, to zawsze beton korzystajcie, róbcie zawsze z betonu, na betonie takie rzeczy, bo po prostu to jest trwalsze i ułatwia wam pracę. Każdą jedną palisadę, tak tutaj majster, zobaczcie, ma małą poziomiczkę, każdą jedną sprawdza pion, żeby nie było jakichś odchyłów jakichś kolosalnych, tam powiedzmy po milimetrze w lewo, w prawo. To jest dopuszczalne, bo ta palisada i tak nie jest idealnie równa, więc zawsze jakieś tam odchyły wam się zdarzą. One są brzuchate, lekko garbate. Jak zależy w którym miejscu przyrzucicie do palisady poziomnicę, tak wam pokażę po prostu. Zawsze pokazuję co innego. Dlatego wszystko jest takie plus minus do milimetra powiedzmy ustawiane po milimetrach, bo jak odpuścicie sobie i wam mocno ucieknie, no to później może być to widać. A jak staracie się, żeby było zawsze ładnie równo, tak teraz majster, zobaczcie, wszystko doklepuje, wyrównuje względem siebie, To wtedy nawet jak będziecie tego pilnować, a wiecie, że materiał jest krzywy, to będzie wyglądało to ok, tak? Bo zrobiliście najrówniej jak się dało, albo tam przypuśćmy, jeżeli jakieś odchyły milimetrowe były, są, to tego nie będzie widać. A jak odpuścicie sobie, wam to sieknie 5 mm, no to już będzie, to może być widoczne po samej górze płaszczyźnie palisady, bo jest 8 szeroka, jest płaska, równa, gładka i będzie widać, że te palisady się po prostu pochylają albo się wychylają. I tutaj lecimy w lewo, w tamtą stronę na wprost. Tu już lecimy z całych. Czemu to majster nie zaczął od rogu, bo zawsze mówi, że zaczyna od rogu. Tu będzie zejście na ogród. Tu będzie zejście na ogród. Dlatego nie ma tego narożnika włożonego. Co się później okaże, że te palisady tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć albo nawet 6 sztuk w prawo wyleci. No bo wiecie, mówimy sobie, przychodzimy na początku, tu będzie zejście, tam będzie zejście, dobra, tu takie, większe nie trzeba, dlatego. A później jak są wstawione palisady, no faktycznie to wejście będzie za małe i takie kombinowanie jest, nie? Bo jak już widać, że coś jest zrobione, to jest po prostu łatwiej podjąć inwestorowi decyzję. I dlatego tu to wejście w prawo będzie szersze. Ale to sobie zobaczymy. Tu lecimy, mamy jeszcze resztkę betonu. Lecimy to, co zostało z betonu, żeby go zużyć, żeby go nie wyrzucić albo nie zostawić na hałdzie, bo jak jest gdzie go wrzucić, to się go wrzuca. Ta luka później będzie wypełniona, ale to później zobaczymy. Wstawiamy właśnie tu od rogu. Od rogu też samego majster od rogu nie wstawiał, bo tam jest wymierzone na płytę, bo ta płyta ma wystawać, jakby sięgać. I to też się zmieni, to też pokaże życie, co z tego będzie. Tam rów dokopany, to jest właśnie ta część, ta dalsza część. Przed chwilą byliśmy tam na rogu. Myk, nasypany beton. Czekaliśmy na beton, kamera była włączona, dopiero później się włączyła, jak już beton jest nasypany. Beton jest około 20 cm. Tak celowaliśmy, bo wykopujemy na 120 cm, a palisada ma metr. Czyli mamy 20 cm betonu pod spodem. I wykop na 120, więc powiedzmy ten wykop jest taki bezpieczny. Zima mu nie grozi. I tutaj tak samo, każdą palisadę musimy spionować sobie, patrzeć pion, bo jak nam ucieknie, jak prawą wstawicie dobrze, to lewą dostawiając do niej, tak jak jest dół, górę tylko dostawiacie do sznurka, wklepujecie i delikatnie, wiecie, kontrolujecie poziomicą. Jak każdą pilnujecie, to wstawiając następną, wstawiacie do dobrej, czyli macie duże prawdopodobieństwo, że ta palisada będzie dobrze stała. I tak samo na betonie B10, takim z betoniarni się lepiej to kładzie, może być B15, tam ludzie przesadzają, nawet B20 biorą, to jest niepotrzebne.
Na takim betonie po prostu się łatwiej pracuje, bo on jakby nie tańczy. Jak macie na jakąś górkę nasypaną właśnie z betonu, czy tam z podsypki, z piasku i stawiacie taki ciężki element jak palisada, to ona wam będzie dołem uciekała. Albo na zewnątrz, albo do wewnątrz. Zależy, gdzie będzie miała po prostu prościej, łatwiej. A propos deszczu, tu padało niemal codziennie. Codziennie. Po lewej stronie zobaczcie, jak jest błoto, tam się cała woda na działce zbiera. <clears throat> Czyli mamy takie Kongo, że no, w kaloszach można tu się poruszać. Wstawione, obsypane, już ubijane było częściowo do sznurka. Pilnujemy tylko tak po prostu, żeby nam nie uciekły za mocno, bo jak ubijemy, a będziemy mieli centymetr od sznurka, to wiecie, to naprostywanie to jest męczące później. A teraz majster doklepuje opór i sprawdza każdą po kolei linię. Warto rzucić okiem, po prostu się pochylić, wzdłuż oczkiem rzucić, jak ta linia leci i to już wam dużo powie. Tu jesteśmy dalej, na samym końcu. <clears throat> Tu mamy ten narożnik, zawijas za dom. I tu będzie niezła szopka. Już można widzieć, że jakaś magistrala, jakieś rury, rurociągi, Gazprom tędy leci. I zobaczcie, co tu się odwala. Magistrala jakbyś, no nie wiem, no idealne miejsce. A tu jest palisada, dodam. Po lewej stronie zobaczcie, jest palisada metrowa, metr w dół. I tu takie rzeczy. I tego nie możemy przestawić, bo to jest zgodnie ze sztuką firmy, która to robiła. Po prostu takie kąty i spadki i wszystko tu są takie, wiecie, zachowane. My w to nie ingerujemy. Zresztą, wiecie, nie będziemy poprawiać czyjejś roboty. Wycięcie tutaj na rurę. I teraz majster zrobi myk taki, że przeskoczy na róg, o zobaczcie, żeby docinkę tutaj przytulić w tą stronę rury. I zobaczymy, co wyjdzie nad rurą, bo teraz nie ma możliwości nawet z lewej strony w prawo kontynuować całą palisadą, bo byśmy musieli ją przeciąć po prostu na jakieś tam 30-35 cm z góry całą. Bo nie ma jak jej ustawić, po prostu się jej szerokość palisady jest niewystarczająca, żeby nad rurą przejść. Druga wcinka i wyszło nawet, powiem, idealnie, bo ta jest lekko wcięta i ta jest lekko wcięta, czyli one po prostu mają swoje jakieś tam właściwości, swoje tam zadanie spełni, a docinka będzie mała i ona jakby nie ma wpływu na konstrukcję teraz tutaj tego, nie osłabi, bo to jest za mały element, żeby po prostu to osłabić. I tam mamy teraz w prawo to samo. Będzie jedna nacięta tak właśnie, żeby dochodziła do rury. I teraz majster jakby wstawił całą, to by była taka króciutka, tak? 35 cm. A tak przeskoczył tą docinkę, tak żeby w tym rozkroku wstawić całą palisadę, tak tu widzicie, cała jest po prostu lekko tam liźnięta, żeby się przed rurą przyszła, żeby przeszła przy rurze.
I wytnie teraz następną rancik właśnie, żeby za nią wstawić w prawo. A widzicie, nawet też nie sięgnie jej, bo to jest maks, co może przeciąć połowę jakby konstrukcji palisady, bo jak wytniecie mniej, znaczy więcej wytniecie, większą dziurę, żeby bardziej wsunąć na rurę, co wam się stanie? Przy wklepywaniu wam pęknie ta palisada. Po prostu się złamie, bo będzie miała taki nosek, tak wystający. Dlatego tu majster zrobił te trzy wcinki. Nie nagrało się przy oporowaniu, ale tu oporujemy dosyć wysoko. Tutaj tak wiecie, tak to wygląda, ale ziemia tu jest 10 cm niżej będzie tam z przodu niż jest ta palisada. Dosłownie ogród będzie 10 cm od rantu palisady. Więc to wszystko, które widzicie, ta najkrótsza ma 35 cm, to i tak ma 20 cm, 20 cm w betonie, tak? Z tyłu zaoporowane. Tak mówiłem, to nie ma wpływu jakby na całą konstrukcję tego narożnika. Tu macie właśnie podgląd, jak to wygląda tu na dole, w sensie jak wysoko jest zaoporowane i na to jeszcze ciutkę wyżej przyjdzie ziemia do ogrodu. Tam w międzyczasie jeszcze majstry no, tam dorabiali skosy. Tu jesteśmy, zobaczysz po prawej stronie, jak wyleciały te palisady, już nie ma kilku. I podejrzewam, że jeszcze dwie palisady tutaj mają wylecieć. Po lewej stronie luka, za tarasem betonowym między palisadą jest dziura. Tu nasypujemy ultranowoczesnego materiału, jakim jest piasek po prostu zasypowy. Dlaczego piasek? Bo tu mamy 20 cm ponad do sznurka, czyli jakbyśmy musieli tutaj 20-22 cm podsypki piaskowo-cementowej użyć. No bez sensu. Na betonie nie ma w ogóle takiej potrzeby. Tu widzicie beton w naszej konstrukcji, własnego mieszadła. Tu po lewej stronie tą wnękę zasypaliśmy, tak żeby nie było piasku, żeby nie osłabić tej samego rantu. Nie ma nacisku, to nie ma co wypchnąć. I tak to jest, że jak zabetonujecie sobie taki rant, szczelinę, no to ten rant się nie wypycha się, tak? Bo jest już sztywny, związany. <clears throat> Około 12 nasypujemy centymetrów od sznurka, centymetrów piasku. Rozstawiamy szczelinę. Przy zagęszczeniu maksymalnie 2 cm nam to zejdzie, więcej nie zejdzie. Tu jest tak płytko mało, że dużą zagęszczarką nie ma co wjeżdżać, bo ona będzie jakby rozbijała ten piasek. Będzie beton pod spodem, który jest, będzie tak twardo, że będzie odbijał tą zagęszczarkę i będzie on taką tarkę robił. Dlatego wybieramy taki pośrednie urządzenie typu zagęszczarka 110 kg. Zagęszczamy dwukrotnie. Mamy do 15 cm szczelinę, a tu płyta będzie ósemka. Tam zagęszczamy dużą zagęszczarką.
Bo tak mówiłem, tam jest nasyp i tam było dosypywane cały czas. Teraz dosypywaliśmy jakąś resztkę podsypki, takie wiecie, pierdoły, żeby właśnie podnieść, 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 za każdym razem coś tam dobić. Jesteśmy na następny dzień. To było to przygotowane. Plus jest taki, że jest -1 i że błoto się nie klei do buta. Że jest takie lekko sztywnawe, ale to się zmieni, bo później znowu będzie padać. Dosłownie wam mówię, codziennie pada. Tutaj codziennie pada. To są okolice Bydgoszczy, bliskie okolice Bydgoszczy. Jest gnojówka taka, że codziennie pada. Teraz tu nie widać, ale w prawo za kamerą i za kamerą to jest takie błoto, że w jednym miejscu tylko bob może przejechać. Dalej jak wjedzie, to ją tak wciągnie, że do wiosny nie wyjedzie. Błota po kolana. Majster sprawdza spadki. Sprawdza spadki, spokojnie poziomnicą, nie bójcie się poziomicy. Majster 19 lat pracuje z poziomicą, także wiecie, robi to z poziomicy, bo się nie boi tego i po prostu tylko dlatego nie używa jakichś niwelatorów, laserów, ale powiedzmy, że może to się zmieni ze względu na stare kości i ułatwienie sobie sprawy. Wstawiamy rurki, od prawego, od słupka w lewo jest spadek, bo cały ten pas w lewo, który widzicie tam do tyłu, aż do tych worków białych, jest pochylony w lewą stronę. A tutaj w prawo, cała strona jest w prawo pochylona. Jest tylko taki punkt zero pod tym tarasem. Dlaczego? No okna to wymuszają. Okna są w poziomie, tak? W narożniku. Tu lekko narożnik zejdzie w naszą stronę całego tarasu. Tam za słupkiem mówię. Ale to są takie, wiecie, małe, małe wartości. Całe spadki rozgrywają się tutaj właśnie. Od ściany w prawo i od tej ściany z lewej strony w lewo. Nasypujemy podsypki piaskowo-cementowej, ciut wyżej niż potrzebujemy. Możemy sobie tak wiecie, testowo ściągnąć łatą, żeby wiedzieć, ile nasypać tej podsypki. Bo jak sobie nasypiecie za dużo i to zagęścicie, to będziecie jęczeli przy ściąganiu, to będzie katastrofa. Piasek jest bardzo lepki i on jest bardzo ciężki do ściągania. Musi być wręcz ścinany, bo po prostu nie da się go tak kulać jak kruszywo zwykłe. No oczywiście na kruszywie jak będziecie robić, to jeszcze lepiej. To kruszywo w ogóle współpracuje, nie jęczy, nie robi żadnych problemów. Widać nawet po piasku, że jest taki szporowaty, że po prostu dużo takich grudek zawiera, bo po prostu taki jest jakby, kurczę, no taki bardziej zasypowy niż na takie prace, ale na każdym da się zrobić. Łata z prawej strony, zobaczcie, ściskami strolowskimi, złapana deska, po prostu nie miał majster ósemki, bo to będzie ósemka, w łaty ustawionej na ósemkę. Mała łata da się nastawić na ósemkę, ale ścisk nie łapie jej, kurczę, na tą łatę akurat długą, bo łatę ma długą 2,5 metra, ona jest szersza. Tu majster sznurek ustawia, bo z prawej strony do tych właśnie wnęki, o, do prawej strony nie będzie dokładał do tej linii palisady z prawej, które mamy, bo tu będą inne płyty. To jest początek, początek jest najgorszy, najgorzej się zmieścić, gdzieś trzeba te brzuchy wciągnąć.
Układamy to za pomocą przystawki catchshift e-mickey 255. Nazwa 255 sugeruje udźwig tej maszyny 255 kg. Nie z tą stopą, przystawką, z inną większą, ale to urządzenie spokojnie 255 kg. Znaczy się ona weźmie, podniesie i 800, ale to jest takie, wiecie, BHP jakieś. Prosty, prosty model płyty, prosty model do kładzenia, ale jak macie słupki, filary, wnęki, okna, to jest katastrofa, bo tą płytę, żeby ciąć, obracać, bo wiecie, no jakoś trzeba tą maszyną jakby dojść tam. Jest katastrofa budowlana dosłownie. I tu lecimy już do palisady i ta wnęka tutaj, którą mamy na pierwszym planie, przed nami, to będą płyty, które będą wystawać za tą palisadę. Ta palisada tam właśnie po prawej stronie będzie ucięta. Wyjęta, ucięta, zlikwidowana. Płyta to jest z Polbruku, Magna. Troszkę, ogólnie tragedii nie było, bo wiecie, jak to z Polbrukiem. Katastrofę zaczęli robić. Tutaj nie było jak na razie żadnych jakichś dziur, wżer, wnęk, jakiś tam nie wiem co tam jeszcze nie widzieliśmy. Troszeczkę te płyty były lekko, wiecie, takie krzywawe i to trzeba dopasować. Nie każdy narożnik, wiecie, będzie pasował. Jakieś macie lekkie przełamanie, na przykład tutaj spadki gdzieś się łączą, coś. I to wszystko trzeba dopracowywać, więc ten plan, który robicie z podsypki, z piasku, tam z czego, nie może być za twardy, żeby ta płyta się wam pod młotkiem trochę posłuchała. Jeżeli wam nie schodzi płyta, to ktoś musi stanąć na tę płytę, dołożyć ciężaru do tej płyty i wy dookoła wklepujecie, tylko nie klepiecie po rantach. Jakby blisko źródła tego, blisko centrum płyty. To jest ten cały główny bohater, bez niego plecy połamane, dosłownie. Naprawdę, ułożycie taki kawałek, nawet w jeden dzień ułożycie, nie wiem, czy w pół dnia, nie wiem, jak tam bardziej ogarnięta ekipa, to taki taras kładzie w jeden dzień, tylko że mamy tutaj docinkę i tutaj wiadomo, że jest jedna osoba do docinki i trzeba to położyć, przyklepać te płyty, przypilnować to, dociąć to, wyczyścić taras. No i wiecie, można kłaść. Albo kładziemy wszystko za jeden zamachem w jeden dzień i później docinamy, ale to jest podsypka piaskowo-cementowa, która wiąże. I później wkładając takie docinki, to jest problem, tak? Bo jest ciężko dobić taką płytę, ustawić ją, to trzeba skrobać, wiecie, podsypywać świeżej. I znowu to robi jedna osoba i to jest ciul roboty, wiecie, niepotrzebnej, nie? Czyli lepiej mniej pociąć, mniej położyć, dociąć, posprzątać, żeby tu już nie wracać i zająć się następny dzień kolejnym etapem. No i musicie patrzeć, bo będziemy kończyć zaraz, bo to tyle nam się udało położyć. To jest piątek, tu już chyba lekko pokapuje. My pojechaliśmy, zaczęło padać dosłownie. Mieliśmy farta. Piasek, czyściwo, na razie tylko czyścimy. To, co łaziliśmy, czyścimy, spłukujemy, palisady wszystkie dookoła. Docięte przy słupku, docięte tam przy ścianie. Już widać, że pada.
No, co widzimy, doklepujemy, a na pewno coś znajdziemy. I bez dużego młota to nie robota, nie? Bo musi być duży młot, nie? I to było tyle. Tu macie sznurek po lewej stronie, widzicie ten żółty? To jest sznurek, naciąg. Zapomniałem powiedzieć, jak naciągam te sznurki, kurde. A to następnym razem może. A to jest ta szopka na rogu tam z tyłu. Okrąg, który działamy, fajnie, że byliście, dzięki za uwagę. Dzięki za dziś. My będziemy w tym błocie się kręcić kolejny tydzień, więc będzie co oglądać. Na razie.